Siemanko, Kaszank0nator. Dodaję swoją odpowiedź wideo na twój 12. vlog. Właśnie przed chwilą go obejrzałem. Przeczytałem, co miałeś w opisie o tym, że zmieniasz swoje podejście do vlogów, że nie wpłynęły na ciebie opinie innych użytkowników. Myślę jednak, że coś w tym było. Że jednak te opinie miały jakiś wpływ na twoje odniesienie do vlogów. Lecz myślę, czy zmiana stylu jest dobra? Myślę, że tą sławę, jaką zdobyłeś, naszą sławę, 251 subskrybujących Cię użytkowników, to jednak jest jakieś osiągnięcie. Myślę, że robili to dlatego, że po prostu, no, może i byłeś durny, ale to, co jest durne, jest śmieszne. I dlatego właśnie ludzie nawet cię polubili. Na pewno zapewniłeś sobie ich jakby tak można powiedzieć, nie wiem, nie odrzuciłeś ich na początku tym, że w pierwszym vlogu powiedziałeś, że wiesz, że masz jakiś tam kijowy głos i zjebaną twarz. To było dobre, to może ci przyznać, było dobre i szczere. Teraz chcesz zmienić to, no nie wiem. Jeśli bardzo tego chcesz. Dla mnie rób dalej to, co robiłeś. Tylko staraj się, żeby te vlogi były trochę dłuższe, bo te twoje dwuminutówki, trzyminutówki to nie jest to. A, mówiłeś tam jeszcze coś o programie kulinarnym. Że nie działał ci aparat. Taka podpowiedź moja, że byś nie kupował zwykłych baterii z kiosku, tylko alkaliczne za 2-3 zł za sztukę. No. Także pozdrawiam, Acer, na razie. Czekam na kolejnego vloga.